Kamila, rozmawiałaś ze swoim egzaminatorem, no bo jesteś w porządku, prawda? Ale nie każdy jest w porządku. Wyobraź sobie sytuację, że ja jestem egzaminatorem, a ty jesteś osobą egzaminowaną i nie jesteś w porządku. Nie wiem, czy jesteś blondynką, czy nie, ale było tak naprawdę w jednym z ośrodków ruchu drogowego, kiedy pan egzaminator powiedział: o, jaka mi się fajna blondynka wylosowała. To ta pani się oburzyła, że została wyzwana od blondynek. Inny przykład. Pan egzaminator chciał zrobić fajną atmosferę i włączył radyjko. Cichutko, na egzaminie. Ten ktoś oblał egzamin na prawo jazdy i ta osoba się odwołała, twierdząc, że to radio włączone tak jej przeszkadzało, że egzamin oblała. Inny przykład? Proszę bardzo. Osoba wylegitymowała się paszportem, bo można, a w paszporcie nie było takie zbyt aktualne zdjęcie i coś delikatnie sobie pan egzaminator zażartował. Pojechali na miasto, egzamin oblany, to wszystko się nagrało, ale potem ta osoba egzaminowana stwierdziła, że ta uwaga na temat tego zdjęcia tak tą osobę rozproszyła, że ona egzamin oblała, odwołała się. I wiecie co? Wszystkie te egzaminy odwołane zostały pozytywnie rozpatrzone. Dlatego nie liczcie na to, że będzie z wami egzaminator rozmawiał, bo nigdy nie wiadomo, na kogo traficie. Znaczy, przepraszam, nigdy nie wiadomo, na kogo trafi egzaminator.